Na Podkarpaciu powstaje Federacja PARASOL, Federacja Organizacji Pozarządowych, które zamierzają działać wspólnie na rzecz interesu, dobra wspólnego, na rzecz także tego, aby reprezentować głos organizacji pozarządowych wobec władz, ale także, żeby wspólnie działać.
A ja taka
Dzisiaj Federacja PARASOL nagrodziła statuetkami, nagrodami, dyplomami wolontariuszy i te organizacje pozarządowe, które włączały się w pomoc uchodźcom wojennym z Ukrainy. To bardzo ważne, żeby takie działanie, taką służbę, taką pomoc nagradzać, żeby o tym mówić, żeby przykłady takiego pięknego działania na rzecz dobra wspólnego pokazywać.
Paradnica, najsze mi wystupy szejkaj, najsze mi wystupy szejkaj, najsze mi wystupy z drachy paradnica.
Ale federacja to jest coś jeszcze ważniejszego. Ważne, żeby w Polsce powstawały takie federacje, żeby organizacje pozarządowe łączyły swoją działalność, a żeby takich federacji było jak najwięcej, żeby głos organizacji pozarządowych, ich siła zasobowa była słyszana, była widziana, była postrzegana w dialogu obywatelskim nie tylko na poziomie regionalnym, ale także na poziomie ogólnopolskim. Mam nadzieję, że federacja rozwinie się, że coraz więcej organizacji pozarządowych będzie do niej przystępować, włączać się aktywnie w jej pracę, a sama federacja będzie promieniować swoimi pomysłami, swoją działalnością, swoją aktywnością także w innych regionach Polski na poziomie ogólnopolskim.